Tam pogadamy.
Już się nagrywa.
Tak, to jeszcze nagrywam.
Tak.
Teraz się już nagrywa, tam pogadamy.
Dobra. Jesteśmy na gali FSC 11, ze mną zawsze poważni Sebastian i Bartek.
Witam.
Witamy.
Chłopaki, fundamentalne pytanie, co tu robicie?
Przyjechaliśmy, bo w Bytowie taka ciekawe wydarzenia kulturalne organizują i chcieliśmy trochę sztuki pooglądać.
Tak.
Sztuki walki, doprecyzuj.
Sztuki walki, posłuchać trochę pięknego dopingu na trybunach, o treści, pozdrowienia do więzienia <laughs> i tak dalej.
Kulturalne miasto, kulturalne.
Kulturalnie. Kulturalne towarzystwo na kulturalnej gali.
Z kim przyjechaliście? Kogo wspieraliście?
Ja przyjechałem z moją narzeczoną Martyną, która dzisiaj się biła, a także bił się od nas z klubu Mighty Bulls Gdynia Mateusz Pawlik i pomagaliśmy Sylwestrowi.
Sylwkowi Millerowi z WCA Fight Team, z którym ja oczywiście też znam się od wielu lat, któremu bardzo lubię pomagać w narożniku, już byłem któryś raz. Sylwek mi wielokrotnie pomagał w przygotowaniach do moich walk, więc cieszę się, że teraz reprezentujemy też jeden klub i mogę mu pomagać normalnie. Nie jako ziomek, tylko jako przyjaciel z maty.
Zawsze miło się z wami, chłopaki, widzieć, ale czego się kurwa cieszysz?
Podobało nam się to, do widzenia.
Ale dobra, no musicie przyznać, że klimat na tych małych lokalnych galach jest nie do podrobienia.
O jest nie do podrobienia.
Oj nie, zwłaszcza pięknie to wygląda zawsze na backstage'u. Chciałbym mieć taką kamerę GoPro zamontowaną na głowie i może nawet kiedyś to zrobię i po prostu potem skleję z tego vloga. Ludzie zobaczą, co to jest prawdziwe polskie MMA od kuchni.
Od kuchni, no.
No, podsunąłeś pomysł na materiał teraz.
<laughs> Kurde, to już jednak nie zobaczyć tego na moim vlogu.
<laughs> I wybiłeś mnie teraz z rytmu, Sebastian, bo chciałem was spytać jeszcze o taką rzecz jak, i tutaj sobie zrobię cięcie.
Jeszcze raz.
Sobie zrobię cięcie, bo wybiłeś mnie z rytmu.
Ej, to jest najlepszy wywiad, jaki widziałem.
Aj, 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 aj. A, właśnie, dobra, teraz już wiem.
<laughs> Dobra, co?
Sebek, przeglądałem sobie dzisiaj Twittera, gdzieś odnośnie wpisu Artura Ostaszewskiego na temat tego, co stało się w walce Sylwka Millera, konkretnie.
Cięcie. Tak. Może nie cytuj tego, co tam napisałem.
Ale nie, bo jestem tak troszeczkę martwiące jest to, że fundamentalne rzeczy czasem trzeba na tym Twitterze kibicom tłumaczyć i mimo, że ty jesteś w kategorii koguciej, no to ty ważysz 2-3 razy do roku ten limit, a na co dzień czy w walce to jest no dycha więcej.
Więcej niż dycha. Więcej niż dycha, więc... <laughs> No tak, no co mogę powiedzieć, no... Myślę, że każdy, kto trochę siedzi w tym sporcie, obserwuje, no to wie, że na ważeniu dzień wcześniej jesteśmy, my jako zawodnicy, w większości bardzo mocno odwodnieni. Mogę śmiało powiedzieć, <clears throat> że praktycznie każdy zawodnik kategorii koguciej do walki w klatce ma około 70 kg, więc wraca mu spokojnie z 8-9 lat. 8-9 lat mu wraca, 8-9 kilo. <laughs> Pięknie się zamieszałem, pięknie, pięknie.
Na oko to długo.
<laughs> To długo mu wraca. Dobra, wraca mu tak 8-9 kilo, więc no tak. No tak, no wiadomo, no na co dzień ważę dużo więcej, no w tym momencie to oczywiste, że mam siódemkę z przodu, ale drugiej cyfry nie podam, bo jest całkiem spora.
Półśrednia? Czy wyżej?
Nie no, nie no.
Na styk.
Ej, ogólnie bliżej półśredniej niż lekkiej.
Okay, no to dobra, sobie cyferki można dopasować. A co u ciebie, Bartku? Walka niedługo?
Walka niedługo, tak, za 2 tygodnie. Także już teraz poczułem tutaj przedsmak emocji z Martyną i za 2 tygodnie moja kolej.
A co sądzisz o wczorajszej walce twoich dwóch byłych rywali, czyli hamburgera z piwowarczykiem?
Hamburger się nie bił z piwowarczykiem, tylko...
A ja to fakt. To jest...
Nie no, bardzo fajne walki, jedna i druga. Uważam, że Dominik pokazał się <laughs> Dominik Humburger pokazał się z bardzo dobrej strony i zresztą tak jak Borys Dzikowski dali naprawdę fajną, fajną walkę.
Hamburger.
Myślę, że tam bonusik może wpaść. No a Damian co? No po profesorsku, nie?
Tak, a
Szybka robota i wiadomo.
to jeszcze jak już tak przejąłem ten wywiad i zadaję <laughs> pytania, to co sądzisz o tym, Bartek, co sądzisz o tym, że Damian zapowiedział galę, która odbędzie się w Ergo Arenie w czerwcu i powiedział, że bardzo chętnie zawalczyłby tam ze zwycięzcą twojej walki, którym no niewątpliwie będziesz.
No ja jestem na tak, nie wiadomo, gala w Trójmieście i co, no walka z Damianem. Raz już się zmierzyliśmy, raz już go pokonałem, więc mogę to zrobić drugi raz. Minęło od tej walki no już sporo czasu i ja i on mieliśmy wzloty i upadki w karierze, ale też bardzo się rozwinęliśmy jako zawodnicy, więc myślę, że to byłaby bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, widowiskowa, interesująca walka.
Tak, no to ja z tej strony mam jeszcze tylko jeden apel, no skoro już ogólnie wiadomo, że ta gala w Trójmieście się odbędzie w czerwcu, 14 czerwca, jak wczoraj podało KSW podczas swojego eventu. No to ja zapraszam was wszystkich kibiców do tego, żebyście się tam pojawili i spamujcie naszymi nazwiskami wszędzie, gdzie tylko możecie. Trójmiasto.pl, wszystkie jakieś portale, które są w Trójmieście, żeby ludzie wiedzieli, co się odbędzie, bo ja mogę obiecać, że też tam będę i zrobimy rozpierdziel.
Zrobimy rozpierdziel i mamy jeszcze jeden apel tutaj do kibiców, bo
To jest wywiad, który prowadzimy sami.
dzisiaj walkę wygrał Mateusz Pawlik i była to chyba najbardziej widowiskowa walka całej gali i był oczywiście takim lokalnym bohaterem, widać, że pół hali kibiców było od niego i były naprawdę wielkie emocje.
Tak.
No i na pytanie w wywiadzie, co dalej, zapowiedział jasny statement, że chciałby stoczyć walkę w KSW, więc tu bardzo, bardzo bym to widział w Trójmieście i mamy apel także do kibiców i do Wojsława i do KSW.
Co dalej? Tak. Wojsław to się sprzeda.
To się sprzeda, a Mateusz jest naprawdę twardym, mocnym zawodnikiem i dużo zdrowia na sparingach, czy mi, czy Krystianowi Kaszubowskiemu zabiera i myślę, że bardzo warto dać mu szansę.
Tak, no nawet jeśli miałby otwierać kartę, no to na 100% zrobi tam straszny rozpierdzie. To jest gościu, który nie robi kroków wstecz.
Ani kroku wstecz. Także spamujcie Mateusz Pawlik w KSW, Ergo Arena i widzimy się, kochani.
Tak.
Dziękujemy za wywiad.
Ja tylko powiem, że... Nie, ja tylko słowem podsumowania powiem, że oddając wam mikrofon, merytoryka tego wywiadu drastycznie wzrosła.
Dobra, dziękujemy, pozdro. To będzie jeden z